Widzowie, z tej strony Foxy i dziś spróbujemy zrobić arbuza w Watermelon Go. Tak, bo raz miałem, tu, tu widać, że mam najwyższy wynik dwa tysiące sto osiemdziesiąt pięć, a dzisiaj chcę zrobić arbuza. Postaram się, miałem, miałem go już, nie wiem, z piętnaście razy, ale wtedy jeszcze nie nagrywałem. Pyk. Jabłuszko. Oj, troszkę to głupio. A nie, dobrze zrobiłem. A, a nie. Może to tu? Ale wbijajcie też na kanał y, pa, Paciaty i dla takiego, bo tam też będą pewnie fajne filmy. I też shortsy, więc polecam, bo są moi koledzy. Dobra. Na razie to się źle układa. Bardzo źle, bardzo. Albo wszystko może się jeszcze zmienić. O! O, o, o! What? I dobrze się nawet ułożyło. Aha. To się już tam nie zmieściło. Pyk. Czemu to ciągle tak plumka? Dobra, pyk. Zwaliłem. Oj, mega zwaliłem. Pyk. O, coś tam jeszcze może się zrobić, ale szanse są małe. Iś. Wow! A jednak się udało jeszcze. Jeszcze się udało. Bo to może się zaraz wszystkim, wszystko się może jednym małym owockiem się zmienić. Na przykład jak będzie, będą dwie limonki, a tu jedno małe winogronko. Te, które... Nie, to jest wisienka. Jakie coś winogronko? Ja chyba za dużo jadłem w, w te ferie. Ja w tych winogronek. To jest winogronko, tak. Iś. Już mamy troszkę punktów. Oj, troszkę to się zepsuło. Oj, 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 co to jest? Co ja tu mam? Pyk. Iś.
O tym właśnie mówiłem. Jest! Sui! Dobra. Więc dobra, już. Pyk. Nie no, ja teraz będę mieć deszcz samych tych rzeczy, y, tych wisienek. Pyk. Byk. Byk. Pyk. Jestem byk. Wleciało. Jak to mi się układa? Chyba nigdy... Widzowie, z wami mi się dużo lepiej gra. Serio, bez żartów. Dużo mi się lepiej gra z widzami. Tu robimy. Rozjechały się tam jabłuszka. Jabłuszko, jabłuszko, mniam, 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 mniam. To winogrono można tu odrzucić. Pyk, pyk i pyk. Wturlało się tam. A, nie, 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 nie chce mi się tak. A teraz pyk, pyk. Pyk. Yy. Czemu mi się tak samo jak Wojanowi obraca mi się winogronko? Iś! No, teraz mi się już nie obraca. To był pewnie lag jakiś. Uuu. Coś mi chyba troszkę źle idzie. Napiszcie w komentarzu, jakie owoce z tych wszystkich najbardziej lubicie. Ja na, na, na przykład powiem tak naprawdę, że najbardziej z tych wszystkich lubię jabłko i arbuza. A jakie jest wasze zdanie? Przeczytam o tym w komentarzu. Aha, fajny, fajny żart, prawda? Fajny, fajnie tak się robić żarty z kogoś, tak? Tylko to może tam wlecieć. Aha, dobra.
Pyk. Dobra, Amba Fatima. Arbuza nie będzie i nie ma. Albo jeszcze... Tam może się coś jeszcze... Jakiś mały owocek może się ruszyć? Oj, mega zwaliłem. Oj, dobra. Iś tutaj. Co ja tu jeszcze? Ja się na tym skraju trzymam. Kurczę. Dobra. Jakie są tu nowe skiny? Tego nie zakładam, bo on jest gorszy. A, nie, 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 nie chcę duelsów te. Najpierw trzeba to na początku dobrze zrobić. Gdzie mi uciekasz? Ale mi uciekło. Dobra, pyk. Bo na poczo- wtedy to już na początku trochę zwaliłem. O! Przyturlało się to. Dobra. Dobra robota, dobra, bo owoce są dobre i zdrowe. Aha, dobra. Dobra, bardziej zwaliłem niż na samym, niż wtedy. I pyk, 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 pyk. Ale w tamtej rundzie też była dobra rozgrywka. Pyk, pyk. Wycisnąłem tamto. Nie wiem, czemu mój kolega mówi, że najlepszą taktyką jest po prostu rzucać byle jak. A to jest jedna z gorszych taktyk, jak dla mnie. Ale nie wiem, może inni myślą inaczej, a może ja inaczej też. Oj, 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 oj. Nie! Bip. Bie! O nie. Zjechało to nie wiem jak. Bo bym ja ananasa już miał. Miau, miau. Miau, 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 miau.
Eś. Co ty, co ten arb-, arbuz, ananas odwalił? Czemu on się tak obrócił? A masz! A masz! Dobra, dobra, dobra. Zupa z bobra, a z wieprza lepsza. Nie no, co mi się... Ej, nie, ja będę mieć... Serio, ja będę mieć jakiś deszcz teraz. Mam deszcz pomarańczy. Serio, ale to i tak giga dobrze. Na początku mi się wydawało, że zwaliłem. Ale byłem chyba w błędzie. Dobra. Pyk. Będę mieć zaraz lemon. Jest szansa na lemon. Teraz jest szansa na melon. Ja, nie, co ja mówię? To, to jest limonka. To jest limonka. Niektórzy mogą powiedzieć, że to melon w tej, tej wielkości, ale czy ktoś widział w ogóle pomarańcze, jabłko w, w brzoskwinie większą od jabłka na przykład? To może być wszystko. Wszystko to może być. Bo nie ma brzoskwini większej od jabłka. Chyba że ktoś wyhoduje mega wielką, nie wiem jak. Shortsów może jeszcze nie będę y, włączać, bo nie wiem, może za dwa dni będę wrzucać shortsy, ale pamiętajcie widzowie, zawsze będę wrzucać, dzień w dzień będę wrzucać filmiki, więc to jeszcze nie koniec filmu, tylko nie wiem ile on trwa. Trwa. Jak ja tu zaraz zwalę jakoś. Nie, zwalę to. A, czemu nie mogę ruszać? Jaki skamer, nie umiem ruszać tym. O, dobra. Pyk. O kurde, mam przerąbane. Dobra. Może jeszcze tu uratuję? Nie no, nie mam przewalone, tylko z- zepsułem, bo ja miałem laga jakiegoś głupiego. Pyk. Deszcz. Ej, chwila. Ej, ja mogę zrobić tego. Arbuza. Gdyby to się tam połączyło.
To mogę tam popchać. O, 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 o. O, o, o. Sro... Czy wrzuci się tam... Iść. Dobra, ubiłem to jak... Ubiłem to jak jakieś ciasto. Ciasta, miam, miam, miam. Dobra. Mogą niektórzy zauważyć, jaki mam taki dziwny głos, bo sobie tak trochę zmieniam. Mam norma-, mój normalny głos to jest inny. O! Dobra, mam przypał, mega przypał. Okej, dobra. Tam, z tamtej strony nie będę za nic ruszać. Okej, dobra. Tylko tu. I tylko tu. Nie! Okej. Pyk. To bym mus-, muszę jeszcze... Dobra. Ale nie wiem, czy wyjdzie z tego arbuz. Dobra, po mnie. Widzowie, to już będzie niestety koniec, ale widzimy się jutro.